Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, serdecznie e, w tym jakże pięknym dniu. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, mam do Was takie, takie pytanie. Um, wie, wiecie, czym jest moralność, prawda? Wiecie, czym jest, czym się cechuje. I na pewno i, i prawdopodobnie nawet instynktownie wiecie, czy moralność jest subiektywna, czy nie. Wiecie, dlaczego o tym mówię? Też poniekąd, eh, też poniekąd, też poniekąd to, że teraz omawiam ten temat, jest poniekąd, mo-, e, to poniekąd moja sprawka, że teraz omawiam ten temat, ponieważ ostatnio jak robiłem shortsa właśnie na, też na, też robiłem shortsa właśnie na temat tego, e, że ludzie dla zasad moralnych są, są skłonni do wielu czynów, nawet wielu czynów takich trochę, e, można powiedzieć, krzywdzących ich. E, moi drodzy, w ogóle, w ogóle to jest tak, moi drodzy, że w ogóle, moi drodzy, to jest tak, że tak naprawdę, moi drodzy, mm, moralno, bo, bo co to jest moralność, tak? E, m-, można byłoby to wytłumaczyć w dużym skrócie jako zbiór jakichś zasad. Można byłoby to tak, e, właśnie, właśnie tak powiedzieć, że, że stricte moralność jest zbiorem zasad, ale to nie chodzi tylko o społeczeństwo jako społeczeństwo, tylko, tylko jeżeli moralność w sensie jako jednostkę człowieka, ponieważ każdy człowiek ma, e, ma jakiś, w jakiś sposób ukształtowany, ukształtowany ten, jak to, jak to, jak to zwykle się zwać, mm, kręgosłup moralny, tak? Tylko jestem ciekaw, kto to wymyślił, kto, kto wymyślił e, termin kręgosłup moralny. Dobra, na razie nie będę tym się zajmować. Niemniej jednak, moi drodzy, niemniej jednak, moi drodzy, jest to bardzo ciekawe zagadnienie. I bardzo ciekawym zagadnieniem jest to, że tak jak wspominałem nawet w tym, w tym szorcie, w tym szorcie, za, w tym szorcie z, zacząłem zadawać, zadawać sobie, można powiedzieć, e, niezbyt przyjemne pytania.
Bo tak naprawdę, moi drodzy, bo tak naprawdę, moi drodzy, wszyscy, mm, to, e, wszyscy wych, wychwalają, wychwalają właśnie, wychwalają moralność. Zresztą, jak, jak pamiętacie, to samo mówiłem o poświęceniu. E, to samo mówiłem o poświęcaniu się dla, dla czegoś lub dla kogoś. Jest to, moi drodzy, jest to, moi drodzy, oczywiście coś, co tak naprawdę, e, jakby to wam powiedzieć, to jest bardzo trudne do zanalizowania z tego względu, że, że ja mogę, ja mogę, <laughs> ja mogę pewne zasady postrzegać jako moralne zupełnie, ja mogę inne zasady postrzegać jako moralne niż na przykład, niż na, niż na przykład osoba, którą minę na ulicy. Ponieważ mamy różne charaktery, mamy różne właśnie różne przykłady tego zagadnienia, mamy również różne, e, różne zdanie na temat tego, czym ono jest. I teraz, teraz moi drodzy, moglibyście sobie zadać pytanie, czy, czy, czy moralność, czyli ten, ten zbiór zasad, czy moralność jest subiektywna? No, jak, jak widać w tym moim przytoczonym przykładzie z człowiekiem, który może inaczej ją pojmować, wychodzi na to, że tak, że moralność jest subiektywna w zależności od właśnie, jest subiektywna, jeżeli chodzi o obserwację jednostki ludzkiej. I to nieważne, czy to będę ja, czy to będzie ta właśnie ta osoba, którą mijam na ulicy. Bo moi drodzy, ludzie, ludzie bardzo, ludzie bardzo lubią umoralniać innych. No, ludzie bardzo lubią umoralniać innych, e, dlatego, że myśl, dlatego, że ludzie, no, umówmy się co do jednej rzeczy. Lu, e, człowiek, człowiek jako człowiek, jako gatun, człowiek jako jednostka i gatunek ludzki zarazem, umówmy się, jest bardzo, jakby to powiedzieć, może nie unoszący się pychą, ale jest bardzo, no, umów, umów, umówmy się, moi drodzy, umówmy się co do innej rzeczy, że, że człowiek, że człowiek potrafi wy, wyrażać się taką pychą, z taką wyższością, może się, może się odnosi, odnosić się do własnej osoby, że, mo, że może myśleć sam o sobie, że ma rację. A tak naprawdę, <laughs> moi drodzy, to, czy faktycznie ją ma, to wtedy zwykle wychodzi dużo później.
Moi drodzy, tak, moi drodzy, moralność jest subiektywna, bo ja na przykład, bo ja na przykład jedne zasady mogę uważać za moralne w, cu- w cudzysłowiu, a na przykład wy możecie uważać nie, nie, że, że, że inne, inne, że inne reguły są, są bardziej moralne. Jest to trudne zagadnienie, ale warte, żeby je sobie przemyśleć, bo moi drodzy, każdy z nas styka się z różnymi dylematami. Każdy z nas, moi drodzy, styka się z różnymi dylematami. Ogólnie rzecz biorąc, moi drodzy, ludzie uduchowieni, ludzie uduchowieni y, też mają taki wskaźnik moralny, znajdujący się w takiej, takiej książce, w takiej książce o nazwie Biblia. Ale już nie będziemy się ro, ro, rozpatrywać się właśnie na kwestię e, e, zasad i religii, tak? Myślę, że każdy, myślę, że, myślę, że każdy z was, kto, kto jest osobą wierzącą, wie pewnie, o co chodzi, więc nie będę tego rozbijać na czynniki pierwsze, bo ja też nie mam na to czasu, ani ochoty i tak dalej. Moi drodzy, więc ci z was, którzy wiedzą, wiedzą jakie tam, jaki tam jest dekalog, jakie tam są przykazania, może się zorientować tak, że właśnie dla takiego, może, może nie dla osoby czytającej właśnie, czytającej Biblię, te właśnie ten fragment, gdzie te przykazania są y, przedstawione, to myślę, że to myślę, to myślę, że pewnie myślę, że wiele, wiele z was, tych ludzi, którzy czytali Biblię, wie, o co chodzi. Są ta, jest tam przedstawione e, przykazania, które mają, mają, e, mają niejako nas poprowadzić przez to życie, tak? No i można powiedzieć, że właśnie ten taki dekalog to jest, to jest właśnie taki, taki ala umoralnia, właśnie taka, taka, jakby to powiedzieć, e, moralność dla wierzących, może tak, w ten sposób może to przedstawię. Takie e, zbiór zasad właśnie moralnych dla wierzących. Ale należy też pamiętać, że e, że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i owsz, i, i, każ, i każdy, i każdy, i każdy rozsądny człowiek będzie wiedział, że e, na przykład, że nie wolno kraść. E, każdy będzie wiedział, że nie wolno zdradzać. Każdy, każdy na chłopski rozum, na rozsądny rozum będzie wiedział, że nie wolno zabijać. I myślę, że to są takie dla, e, dla każdego, dla każdego rozsądnego człowieka jest to, jest to oczywiście jasne. Jest to jasne. E, jeżeli chodzi o już o takie, jeżeli już chodzi o takie, e, takie zasady, takie trochę takie, mm, są takie zasady, bo są, są, moi drodzy, w naszym świecie takie zasady, takie trochę pomieszane, tak? Że niby coś można, ale się, ale się nie powinno, tak? I to jest właśnie, i to jest właśnie ten, właśnie to jest ten ciekawy paradoks, jeżeli chodzi o, to jest właśnie ten taki paradoks, jeżeli właśnie chodzi o, o tą, o tą całą moralność, tak? Bo ludzie posługują się nią od tysięcy lat. E, e, od tysięcy lat ludzie próbują nią się posługiwać. Wiadomo, że w, wiadomo na przykład, że w średniowieczu e, inaczej postrzegano, inaczej postrzegano moralność, tak? W czasach renesansu czy w czasach antycznych jeszcze inaczej to postrzegano. Zresztą Zresztą, zresztą, zresztą chyba wielu filozofów nad tym, nad tym też się głowiło. Ale też, moi drodzy, też, ludzie, też, też jest tak, że ludzie nawet teraz, w tych czasach o, o tym myślą. Dlaczego? Dlatego, że jest dużo ludzi, którzy, e, którzy, moi drodzy, te, tak, jak, tak jakby, te, tak jakby myśleli, że zawsze mają rację, tak? Że zawsze mają rację w tym, co mówią i są w stanie pouczać innych. A to, moi drodzy, nie jest tak, bo nawet gdybym ja zaczął pouczać was, to to wcale by nie oznaczało, że moja racja się liczy. Tak jak wam powiedziałem na początku, tak? Ja mogę jakąś zasadę uznać za wysoce, dla, dla mnie jakaś zasada może być wysoce moralna i rozsądna i tak dalej, ale wy już możecie tak nie myśleć. Ponieważ moralność jest subiektywna i w dużej mierze zależy od od, moi drodzy, od obserwatora. Bo to jest kwestia bardziej, bardzo wewnętrzna, moi drodzy. I też jest prawda taka, moi drodzy, że tak, to co mówiłem na początku, jest poniekąd prawda, że ludzie dla moralności godzą się na wiele rzeczy. Jakie, zaraz, jakich ja użyłem słów na tym szorsie? Że ludzie są zdolni do, do wielu wyrzeczeń i tortur? Chyba coś takiego. Niemniej jednak, moi drodzy, słow, tutaj, tutaj wpleciłem właśnie w to słowo tortura, w tym sensie, że poniekąd zasady moralne są dla nas tak skrajnie nieprzyjemne, że, że tak naprawdę, moi drodzy, możemy, możemy zacząć, możemy zacząć w nią wątpić. No bo, moi drodzy, mm, zastanówcie się. Podam wam taki najprostszy przykład. No może to nie będzie przykład, tylko taka najprostsza myśl. E, co jest, co jest, moi drodzy, bardziej, co jest, moi drodzy, bardziej, nazwijmy to, moralne? Co jest bardziej normal, moralne? E, e, harować na dwa etaty w pracy, żeby zarobić na, na, na swoje mieszkanie i żeby i, i dzięki temu je mieć, czy składać, e, czy składać, dajmy na to, e, czy dajmy na to nie robić nic i składać jakieś papiery do jakichś urzędów, żeby dostać mieszkanie socjalne. To jest oczywiście tak, e, tak, taka, taka przykładowa myśl, takie przykładowe pytanie. To jest przykład. Ale zastanówcie się, zastanówcie się, jak rozwiązać ten dylemat. Bo ja nie widzę innej możliwości, by rozwiązać ten dylemat, jak nie to, że właśnie taka osoba, właśnie w tym moim przed chwilą przy, przytoczonym przykładzie, miałaby po prostu y, y, pracować na dwa albo na trzy etaty, jeśli, jeśli musi, po to, żeby przetrwać. Po to, żeby mieć ten, ten symboliczny dach nad głową i dosłowny zarazem. Chociaż nie jestem do końca pewien, czy to był dobry przykład, ale e, Ale po prostu jest to tak. Tak samo, moi drodzy, e, e, dajmy na to, jak ktoś, jak ktoś, jak ktoś proponuje ci, ktoś by, e, jakby ktoś by propo, ktoś by proponował mnie, dajmy na to, jakieś, nie wiem, łat, zarobienie łatwych, szybkich pieniędzy za wykonanie jakiejś rzeczy, bo wiadomo, że nic za darmo się nie ma, to wtedy tak naprawdę, jeżeli, kiedy w grę wchodzą pieniądze, a człowiek, kiedy w grę wchodzą pieniądze, a taki człowiek jest, powiedzmy, najdelikatniej mówiąc, w, nie, w, nie, w niekomfortowej sytuacji materialnej, to powiem szczerze, wtedy, wtedy to, jakby to powiedzieć, powiedzmy, moi drodzy, że wtedy właśnie, właśnie kiedy występuje taka propozycja zarobienia łatwych, łatwych i dużych pieniędzy za coś, yy, yy, za wykonanie jakiejś rzeczy, yy, to już nie, to już nie rozdrabniamy się, czy ta rzecz będzie dobra, czy nie, czy jest zgodna, czy niezgodna. Chodzi po prostu o to, moi drodzy, że, że ludzie, że ludzie mają ta, taki wbudowany w mózg taki, nazwijmy to hamulec, tak? Że, że do pewnych rzeczy człowiek może, jest zdolny, ale jak, jak już natrafi na tą symboliczną granicę, gdzie już powie, o nie, ja już tego nie, ja już, ja już tego nie zrobię, nie? Kiedy już, e, kiedy właśnie jest przy tej granicy, tak? I żeby dostać te pieniądze, te łatwe pieniądze, musi niejako tą granicę przekroczyć, a jest w ciężkiej sytuacji materialnej, wtedy, wtedy moi drodzy, wtedy, moi drodzy, występuje u człowieka coś, wtedy, wtedy mózg daje informację te, takiemu człowiekowi. Po prostu wtedy jest prosty wybór. Albo się na to zgodzę, tak? I na przykład, nie wiem, <laughs> wyjdę z dołka finansowego i będę, dajmy na przykładowo, będę mieć gdzie mieszkać, albo się na to nie zgodzę, czyli zachowam się tak jak trzeba, czyli da, przykładowo, dajmy na to, zgodnie z zasadami, ale będę cały czas biedny. Czy na przykład, czy jeżeli doty, to dotyczy człowieka młodego mieszkającego z rodzicami, że będę musiał mieszkać z rodzicami, bo postępuję zgodnie z zasadami, bo wiadomo, nie będę mieć tych pieniędzy i nie będę w stanie, nie będę w stanie żyć. Rozumiecie teraz, o co mi chodzi? Są takie sytuacje, bo może nie są takie sytuacje, bo słyszałem o nich, ale też mogą nam się zdarzyć, tak? Że będziemy w trudnej sytuacji materialnej, nie będziemy w stanie, moi drodzy, e, dajmy na to, przykładowo mieć mieszkania, czy wynająć mieszkania, tak?
To wtedy, moi drodzy, zastanówcie się, czy, to, czy wtedy w takiej sytuacji, kiedy człowiek, kiedy właśnie taki człowiek jest w takiej tak ciężkiej sytuacji, to czy będzie go obchodzić, za, będą go obchodzić, że według właśnie tychże zasad czegoś, czegoś nie może zrobić? Czy się zgodzi się na to przedsięwzięcie, żeby, żeby mieć, żeby mieć pieniądze na przetrwanie? Prawda? Niezła zagwozdka, moi drodzy. To jest bardzo niezła zagwozdka, moi drodzy, bo, bo powiem wam szczerze, powiem wam szczerze, że człowiek ma coś takiego jak instynkt samozachowawczy i jestem przekonany, ale wcale nie muszę mieć racji, ale jestem o tym przekonany, że ludzie właśnie, właśnie przyjęliby właśnie tą propozycję tych dużych pieniędzy. Co, jak już wam mówiłem przed chwilą, nie znaczy, że mam w stu procentach rację. Może trafić się taka osoba, która może, która może nie, nie chcieć brać udziału w takim przedsięwzięciu. I to jest właśnie problem właśnie, to jest właśnie problem z, właśnie z, z, właśnie z tymi dylematami, tak? Człowiek, który, człowiek, który chce być prawy, musi przestrzegać zasad. To, wiecie, to niezależnie od wszystkiego. A człowiek, który, a człowiek, który chce przeżyć i przestrzegać zasad, będzie miał niezłą zagwozdkę. Będzie miał niezłą zagwozdkę, moi drodzy. To jest oczywiście taki przykład właśnie, właśnie czegoś takiego, co zwykle u ludzi nazywa się instynkt przetrwania. Człowiek chce przetrwać, no. To takie dziwne, to takie dziwne, że człowiek, że człowiek, który ma problemy natury materialnej i robi różne rzeczy, żeby przetrwać, mnie to nie dziwi. Mnie to nie dziwi, moi drodzy. Nasz mózg jest zaprogramowany na to, żeby przetrwać. I to nie ma znaczenia, jak, jak bardzo jesteśmy cywilizowani. I to nie ma znaczenia, moi drodzy, jak bardzo jest, mamy rozwiniętą technologię. Mimo wszystko nasz biologiczny mózg jest zaprogramowany na przetrwanie. I nic na to się nie poradzi. Taka jest natura, niezależnie od tego, niezależnie od tego, czy nam się ona podoba, czy nie. I naprawdę nie ma w tym nic złego, że chcesz przetrwać. Nie ma w tym nic złego. To jest rzecz normalna, że chcesz, że chcesz przetrwać.
Tylko też musimy, musi nam to przyjść do głowy, tak? Że są takie, że są takie sytuacje patowe, takie sytuacje, że mówiąc metaforycznie, jesteśmy dosłownie, e, jest, e, stajemy pod murem, nie jesteśmy w stanie go przesunąć, tak? Chodzi mi w sensie przesunąć mur, że nie jesteśmy w stanie danego problemu rozwiązać inaczej niż przesunięciem tego muru. I wiecie, moi drodzy, wiecie, moi drodzy, mówienie, mówienie, e, powiem wam tak, e, powiem wam tak. Oczywiście mówię to z własnej perspektywy, ale e, z własnej perspektywy, ale nikt, nikt, nikt wam nie da medalu za to, że dajmy na to przez, przez całe swoje życie, mm, dajmy na to, nie napijecie się piwa. Nikt wam nie da medalu za to, że prowadziliście, jak to się mówi, cnotliwe życie. Jeśli jesteś osobą wierzącą i wierzysz w to, że czeka cię nagroda jakaś, bardzo proszę, ja to szanuję, jak najbardziej, ja to szanuję. Ty, ty możesz tak myśleć, bardzo to szanuję. Ja, ja, mój, ja, ja, nie, ja nie muszę tak twierdzić, ale jak już to jest z mojej perspektywy, tak? Ja, moi drodzy, ja, moi, ja, moi drodzy, nie dostanę medalu za to, e, e, ja nie dostanę medalu za ciężką pracę. Jedyne, co, co ciężka praca mi da, no owszem, no może da mi poczucie, że w, w, na wszystko sam zapracowałem, ale da mi również garba. To jest, wiecie, taki oczywiście przykład, przykład, tak? Ale, ale naprawdę e, ludzie chcą czuć się sami ze sobą. Okej, okay, rozumiem. Też pewnie dlatego też, też pewnych rzeczy nie robią po to, żeby móc sobie spojrzeć, spojrzeć w twarz, znaczy spojrzeć w lustro, tak? Nie. Ja na, ja na przykład, moi, ja na przykład, moi drodzy, jestem też alfą i omegą. I też, e, i też często patrz, patrząc sobie, e, patrząc w lustro, moi drodzy, też widzę człowieka, który, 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 który wielu rzeczy nie potrafi i też w tym momencie, jak mówiąc symbolicznie, pluję sobie w brodę. Ale to, że ale nasza bezsilność jest bardzo ludzka. Nasza bezsilność jest bardzo ludzka i jest poniekąd nieunikniona.
Możesz mi napisać, co, możesz mi napisać w komentarzach, co na ten temat uważasz. E, ale ja osobiście wam, e, ja, ja osobiście powiem, że, e, że ja na przykład nie dostanę medalu za, za to, że się dobrze prowadziłem. Nie dostanę medalu za to, że się poświęciłem. Poświęcenie jest korzyścią dla, dla osoby, którą, dla której się poświęca. Mówiłem o tym w tamtym filmie. I tak to, moi drodzy, wygląda. Czy coś mam jeszcze do powiedzenia? Nie, chyba już nie. Wydaje mi się, że już chyba, tak mi się wydaje, że moi drodzy, że już chyba można powiedzieć, że już, że w zasadzie wyczerpałem temat. W sumie to było na tyle, moi drodzy. E, Trzymajcie się, moi drodzy. Pa, pa.